Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Naszym kanale witamy.
Kochani, kiełbasa zbójnika, stałem się zbójnikiem. Nie?
No zawsze byłeś.
<laughs> Kurde. I będziemy robić tą kiełbasę zbójnika. A dlaczego ona wygląda tak, jak wygląda, to się dowiecie w trakcie trwania tego materiału, ponieważ wymyśliłem sobie, że coś dodam, żeby właśnie taka była. Bo oczywiście już to było testowane wcześniej, przed tym, zanim ten film zaczęliśmy, <laughs> zaczęliśmy, zacząłem robić.
No zaczęliśmy.
Przejęzyczyłem się. Tak, zaczęliśmy. Przeszkadzasz mi tylko. Żeby sprawdzić, czy to faktycznie będzie ok, czy ok nie będzie. Sama łopatka, a kolor to wyglądał, wygląda tak, że nawet kiedyś gdzieś mi ktoś napisał, bo ja to wrzuciłem to zdjęcie tej kiełbasy, którą robiłem wcześniej, ze strusia. No nie, ze strusia nie jest. Więc naprawdę super sprawa. Kiełbasa zbójnika. Kolejna nowość Kostrzesia, czyli mnie. Więc kochany drogi widzu, co ja tu mam? Mam łopatkę, dwa kilogramy tej łopateczki i tą łopateczkę będziemy musieli sobie w pierwszym etapie tego, tej produkcji zapeklować w peklosoli w ilości siedemnaście gramów na jeden kilogram. Kosteczka taka, tak jak widać, kosteczka, niesymetryczne takie kawałeczki, większe, mniejsze.
Bardziej większe niż mniejsze.
Słuchaj, jak ja będę chciał, żebyś coś powiedziała, to ja to się ciebie zapytam, powiedz coś i wtedy ty się odezwiesz.
Ale ja się nie, ale ja się nie będę ciebie prosiła.
I wtedy jak ja pozwolę ci,
Tak to proszę, proszę, powiedz coś. Bo bez ciebie mój kanał jest nudny.
Boże,
A teraz jak ja będę chciała.
ja tak powiedziałem? Słuchaj, jak będę chciał, żebyś coś powiedziała, to mrugnę dwa razy, dobra?
Nieprawda. Ja też kiedyś miałam mrugnąć i...
Mrugnąłem. I co?
No i powiedziałaś, że...
A, myślałem, że paraliżu dostałaś. <laughs> Faktycznie, coś takiego było. Ja my tu gadu gadu i mięso praktycznie pokrojone. Peklować będziemy od dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin. Nic się nie stanie, jak będzie czterdzieści osiem godzin, ale dobrze będzie, jak będzie dwadzieścia cztery, więc tak to, kochani, wygląda. Pekluję Po peklowaniu wracam i zobaczycie, jak będzie mielone, jak będzie doprawione.
Czyli lepiej mniej peklować niż więcej?
Od dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin. Zależy też od tego, jak mamy duże kawałki, żeby nam fajnie przeszły.
Ale lepiej ile?
Lepiej czterdzieści osiem.
No bo powiedziałeś odwrotnie przed chwilą i dlatego się...
A co powiedziałem?
No, że lepiej dwadzieścia cztery niż czterdzieści osiem.
Tak powiedziałem? Nie łap mnie za słówka, bo naprawdę cię zwolnię. Już wiesz o tym dobrze, że e, pisałaś podanie.
Ale powiedz mi, co ty byś beze mnie zrobił? Ty możesz napisać podanie i może ja cię wykorzystam, może w jednym, może w dwóch odcinkach na moim kanale.
Zrobię aneks. Wykorzystujesz mnie, wykorzystujesz. A kto wkłada pułapkę do kreta? Niedługo będzie w odcinku wkładanie pułapki do kreta.
Tak włożyłeś, że...
Ja dotąd ziemi byłem, bo musiałem wkopać na jej magicznym warzywniku łapkę na kreta.
Ty tak włożyłeś łapkę na kreta, że wszystkie krety z okolicy się zeszły, ale żaden się w łapkę nie złapał.
Bo taką łapkę kupiłaś.
No, nie taką łapkę, tylko ty założyłeś tak. Ja zaraz na, sama sobie założę i pokażę ci, jak się łapie krety.
O Boże.
Tylko ty będziesz musiał go z tej łapki wyjąć, bo...
Już, już. Aha, ja będę musiał wyjąć.
No a kto to?
Wypuszczę, jak takie lwy się w tym w puszczy podchodzi, wysuwa, ucieka.
Ja... Wiesz, że ja się boję takich stworzonek. Ja nawet szczura widziałam w przykrywce od zakrętu od kawy.
No właśnie. Dobra, dobra. siedemnaście gramów na e, kilogram, dwa kilogramy tu jest, więc będzie razem trzydzieści cztery gramy. Widzimy się za czterdzieści osiem godzin. Zanim przyniosę mięso, to po kolei Wam podam, co wchodzi w skład kiełbachy zbójnika. Mam tu ściągę, tu sobie potwierdź proszę. Układałem od paru dni tą kiełbasę. Yy, dwa gramy kolendry. Kolendrę będziemy moździerzować, dlatego że mam całe ziarenka. I uważam, że chyba najlepiej jest tak to zrobić, dlatego że jak jest mielona, to jest tak, wiesz, wiecie. O Jezu, przesadziłem i to tak łyżki nie wziąłem. <laughs> Proszę się przesunąć do tych kuleczek, idę po łyżeczkę. Tylko wiesz, żebyś mi to na kuleczki nie nakierowała, nie? Rozumiesz? Jestem! Yy, potrzebujemy, a nie, dobrze, dwa gramy na jeden kilogram, czyli cztery gramy potrzebuję. To jeszcze za mało, patrz. O, teraz za dużo. O, cztery gramy kolendry. Oczywiście w opisie filmu będziecie mieli ilości na jeden kilogram. Ja od razu sobie to na razie wyłączę i przygotuję, rozetrę to w moździerzu, tą kolendrę. U, wylatuje. Widzisz? Pokazujesz? Czasami. Albo już nic nie powiem. To tak zamilkłaś. Pozwoliłem ci mówić w tym momencie. Możesz, możesz coś powiedzieć, jak chcesz. Ale masz pięć sekund, bo za...
Wcale się nie będę odzywała. Tak jak w pierwszej części filmu powiedziałaś, w ogóle nie będę nic mówiła.
Ale ja ci teraz pozwoliłem, więc stosuj się do moich tych zaleceń.
A ty mi nie musisz pozwalać. Zobaczymy. Jeszcze przyjdziesz, żebym się odzywała.
Nawet nie wiesz, jak szybko.
Okej, dobra, powiem wam, że kolendra... O Jezu. O Jezu. To właśnie jest... To jest właśnie to. Przesypuję sobie do specjalnego różowego kubeczka, w którym...
Twojego ulubionego.
To jest, w którym to będzie wszystko mieszane. Jest jeden magiczny, nie magiczny, tajny składnik, który jest tam odłożony na boku. Pokażę wam go za chwilę. Czyli to mamy pierwszą rzecz. Kolendra. Poszła. Pieprz czarny mielony trzy gramy na jeden kilogram, drobno mielony, więc potrzebujemy gramów sześć. Właśnie mi padła bateria. Nie jest dobrze, poczekaj. Może jeszcze zatrybi. Zmiana wagi. Przesuń się tutaj. Się nalatam. Masakra. Boże. Człowiek się nachodzi tyle, że w swoim wieku.
Akurat tobie to nie zaszkodzi.
W jakim sensie? Wytłumacz to. Ale rozwiń to.
No nie mogę, bo mnie to aż język świerzbi. No nie mogę się nie odzywać.
Właśnie. sześć gramów pieprzu. Drobno mielonego. pięć, sześć gramów. I do różowego kubeczka, czyli to jest przyprawa numer dwa. W połączeniu to wszystko wygląda rewelacyjnie, co widać na miniaturce. Wykreślamy pieprz. Czosnek granulowany też trzy gramy na kilogram, więc też potrzebujemy gramów sześć. Kochani moi. Co tak przekręcasz tymi oczami?
Kłamiesz. Ktoś ci kiedyś napisał, nie? Że kłamiesz, to nas nie kochasz.
A, a faktycznie. Kiedyś powiedziałem, kochani moi, a ktoś mi napisał, ty nas nie kochasz. Kocham was, widzowie moi, bo to wszystko dla was. sześć gramów. I taki miks przypraw naprawdę sprawi cuda. Wykreślamy czosnek granulowany. Majeranek na jeden kilogram dwa gramy, więc potrzebujemy gramy cztery. Kurde, poobrywałem te paczuszki. cztery gramy majeraneczku. Majeraneczek jest lekki. Ty, ta waga nawet nie drgnęła. Teraz drgnęła. Dwa.
Jesteś pewien, że dobrze tam ważysz?
No dobrze, ale z czym mam źle ważyć, czy co?
W sensie, że waga dobrze waży.
No dobrze, cztery gramy majeranku. Weź tam się. Widzisz. Rozumiesz, nie? Dobra, majeranek wykreślamy. Yy, gałka muszkatołowa. jeden gram na jeden kilogram, więc gramów dwa. Tutaj.
dwa gramy majeranku. Patrz. Nie wiem, po co tą wagę w ogóle przynosiłem.
Czego? Dwa gramy?
Gałki muszkatołowe, nie łap mnie za słówka.
Ja cię za nic nie łapię.
Bo podam kilka przykładów. Chcesz tego?
Jakich? Za co?
Nawet dziś jak przechodziłaś.
<laughs> To co?
Dobra. Już daj spokój. I jeszcze jedna istotna rzecz. Przyprawa do kiełbasy zbójnika. Nikt się nie domyślił? Chyba nie, nie?
Nie, myślę, że nie.
Sięgam. Proszę się przesunąć i pokazać. Tak, dobrze widzicie. Susz krwi. Wieprzowe krwinki czerwone, do kaszanki używane. Kochani, to jest odzwierzęce i ja już mam to przetestowane. Oczywiście, jakby to było niedobre, jakby to nic nie wnosiło do smaku, do wyglądu kiełbasy, to bym tego nie dawał. Dlatego pomyślałem o czymś takim, że tak zrobię i tak zrobiłem, więc Wam też polecam, bo naprawdę rewelacja. Yy, pięć gramów na jeden kilogram, czyli dwa kilogramy to jest dziesięć. Kochani, to jest też barwnik, który sprawia to, że patrz, dziesięć gramów. Pokaż, to jest dziesięć gramów. Przysuń na chwilę się do tego, ja muszę coś pokazać. Zaraz przyjdę. Pokażę Wam gotowy produkt. Pokaż to. Spójrzcie. To jest kiełbasa z łopatki. Identycznie robiona ta była, jak ta, która jest teraz robiona. Jak to wygląda? No rewelacja. Spójrzcie, ile dała ta, ten susz krwi i ta krew suszona. I to tu. pięć gramów na jeden kilogram. I tyle to zmienia. Jeśli chodzi o przekrój, tego nie będę kroił, bo to też jest po to, było to robione trzy dni temu, tak? Żeby sprawdzić, jak pachnie, mm, wytrzymałość tej kiełbasy, więc wygląda jak pięć milionów dolarów. Przyprawę mamy gotową na kiełbasy zbójnika. Proszę bardzo, pachnie pięknie, wygląda pięknie. Krwinki jak się rozmieszały z przyprawami, to praktycznie są niezauważalne. Pachnie to rewelacyjnie. To jest na dwa kilogramy mięsa, więc teraz maszynka i szarpaczek i lecimy z łopatką, po którą właśnie idę.
Lepiej wygląda kiełbasa, jak jest grubo mielona, nie uważasz? Znaczy, ty to pasztet, ty to na pasztet najlepiej lubisz.
Uważasz, wszystko jak jest... Znaczy, jak jest grubo mielone, to słychać.
I tak się nie słychać. I lecimy teraz. Mięso przepeklowane. Pokazałaś, jak ładnie się zbiło. Pokaż, jakie ładne kawalądziki.
Ja tam.
Szarpaczek oczywiście do tego idzie nóż. Tak samo wiele osób wiele razy pyta, czy jak zakładamy szarpak, to zakładamy nóż. Tak, zakładamy nóż. Za chwilę przekładamy po zmieleniu do misy od robota do mieszania. Dwa kilogramy spokojnie nam się wymieszają. Dolewamy sto mililitrów wody na jeden kilogram, czyli potrzebujemy dwieście mililitrów. Te przyprawy, które widzieliście, wyrabiamy do kleistości. Chwilę nam to odstoi. Taką chwilę, żeby nam się jelita pomoczyły. Jelita dwadzieścia osiem trzydzieści wieprzowe. Osuszamy i wędzimy. Uważam, że łopatka jest najodpowiedniejszym mięsem do tej kiełbasy. dwieście mililitrów wody, o których wspominałem, musisz pokazać. Niebieskie to jest woda. Jest dwieście?
Zielone chyba chciałeś powiedzieć. Woda. Niebieskie.
Zugar, czyli cukier. Zielone. Niebieskie jest woda. Water. <laughs> Zamykamy. Jelitka nam się moczą do kleistości. Kichnę. Dziękuję.
Nic ci to nie dało i takich najesz w mikrofon. Na zdrowie.
Ma się kleić. I zobaczycie, ile ten susz krwi wniesie do tej kiełbasy. Sam to sprawdziłem specjalnie dla Was.
Przekręcisz do mnie dziureczkę?
Proszę, zajrzyj tam do dziureczki. Robot ustawiony na dwójeczkę i niech nam się tam miesza, aż się będzie kleiło, więc trochę to potrwa. Nie ma określonego czasu. Ma się po prostu kleić. Proszę bardzo, przebijamy zawsze na początku, żeby nie było żadnego powietrza. I teraz lecimy tak, żeby nie było powietrza. Jelita dwadzieścia osiem trzydzieści wieprzowe. Ciasno, ale tak, żebyśmy mogli skręcić. Tu za długich tych pętek robić nie będziemy. Takie, ja wiem ile tam. Jakie byś chciał pęteczkę, powiedz mi. Może ty.
Jakie bym chciała, a do jakich jestem przyzwyczajona, to są dwie różne rzeczy.
Dobra, nie było pytania.
No właśnie.
Nie było pytania. Po prostu tak, zapytałem z grzeczności.
To ma być takie serdeleczki.
Co? Boże. Dobra, lecimy z tym. Kręcimy na kij. Za chwilę wygrzewanie wędzarni.
Patrzcie, wygrzałem w sześćdziesięciu stopniach. Spójrz, jaki kolor. Patrzcie. Normalnie jakby to było nie wiadomo z czego. Tym razem osuszanie odbywało się i wiatrak, i termoobieg, więc wspomogłem się i jednym, i drugim. Jak to się mówi, w kupie siła. Teraz tak, wyłączyłem wiatraczek, zamykamy tą klapeczkę. Ciepłe w dotyku, suche. Temperatura sześćdziesiąt stopni. Termoobieg włączony, generator dymu na full dym. Zamykamy. Bierzemy teraz zapalniczkę i patrzcie, jak ogień wciąga. O. Chwila, moment i już nawet wystarczy. Na sto procent. Patrzcie. Patrzcie, jak będzie dym się ulatniał. Momencik. Coraz bardziej, coraz bardziej. Chwilunia, momentunia. Teraz zobaczycie. I będziemy wędzić do koloru w sześćdziesięciu stopniach. Czyli i wygrzewanie, i wędzenie w tej samej temperaturze. Zasuwa, proszę bardzo. Zamykamy i niech się wędzi. Kolorek rewelacyjny. Teraz parzymy dwadzieścia minut w temperaturze między siedemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt. Wyciągamy, hartujemy i gotowe. Oczywiście studzimy przed przekrojeniem, żeby nam to, co najlepsze, nie wyleciało. Bardzo dobrze wygląda, nawet pod wodą. Dwie godziny się wędziła. Tylko dwie godziny. Proszę bardzo. Chociażby dla samego koloru. Po prostu wygląda to, jakby jakieś to było zacnie, jakby jakieś mięso z dziczyzny, czy nie wiadomo z czego, a to zwykła łopatka.
Zacnie.
Uwierzcie mi, ten susz krwi robi taką robotę. Zresztą widać, co ja tu dużo będę mówił.
No, piękna, taka wiśniowa.
E, no, wiśniowa, ale ogólnie też czytałem kiedyś, że ten susz krwi to jest tak jakby naturalny barwnik. Więc ja wam powiem, że petardziocha, te zdejmę, te zdejmę, a te przekroję. Jest taka wystudzona, ale jeszcze bardzo świeża, więc ja przekroję to pod skosem.
Patrzcie. Proszę się przesunąć. O mój Boże.
Ty mi nie będziesz mówił, co mam robić.
Kurczę. Ale najlepsze przede wszystkim jest to, że tu nie jest coś takiego, że nie wiem, kaszanka. Naprawdę, bo pięć gramów tego suszu, o jasne, to jest nic. Hm. Kiełbasa zbójnika. Zróbcie po mojemu i sami zobaczycie. Rewelacyjna. Tylko pamiętajcie o suszu krwi, bo to robi mega robotę. To zmienia wszystko. I wygląd, a najpierw jemy oczami. Smak minim...
Oczyma.
Co?
Oczyma.
Ja mówię, co ty chcesz mi powiedzieć? Ty... Oczyma. Przepyszne.
Mm.
Wow.
Mm.
Boże. Podejdźmy tu. Patrz ten przekrój.
Właśnie pokazywałam, nie musiałeś brać.
O, nie, nie. Niesamowite. Kochani, polecam Wam kiełbasę zbójnika w ten sposób robioną. Dobrze? Dobrze nakierowałem?
No nie za bardzo.
Nie?
No już.
A jeśli film się podobało, łapa w górę i komentarz, drogi widzu, co sądzisz o tej wersji kiełbasy zbójnika z suszem krwi. Cały przepis macie w opisie pod filmem. Na kilogram oczywiście. I co? Oczywiście jeśli chodzi o wszystkie przyprawy, które były użyte do tej kiełbasy, jak również jelita, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem. Oczywiście tą kiełbasę wędziła wędzarnia H M G Smoker. Link również macie w opisie pod filmem. Co jak spojrzałaś jak na bandytę, jak na zbója. Zbójnika. Nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Kiełbasa zbójnika rewelacyjna. Polecam Wam jak najbardziej. To chyba tyle. Tak?
Tak.
Cześć!